Witam serdecznie, drogie lwy, na czytaniu tygodniowym. Zapraszam serdecznie do czytanka. Ti, łobuziaku, ti, ti łobuziaku, ti. Zaraz się potrzemy o naszego kota, o króla pierwszego planu. <laughs> Nazywa się Salomon. Dla tych pań, które dawały mi tutaj podpowiedzi, nazywałam go Salomon. Bo to jest mądry kociej. Malusieńki, ale taki z takim charakterem od malusieńkiego. Dawaj, przetrzemy o ciebie karty. Niech się karty potrzemy. Ty masz dobrą energię, kocie. Koci juchu. Trzyłapkowy. Nie skacz. Nie skacz, ja cię tu z tego. Nie skacz. Nie skacz, bąblu. Co dla naszych lewków? O lewki. O lewki. O lewki. A karty aż krzyczą, zwolnij troszeczkę, lwie. Zwolnij, lwie, z decyzjami, zwolnij, szczególnie jeżeli chodzi o jakiś nowy romansik, o coś nowego, o coś, co się kroi. Nie skąp na siebie, jeżeli, słuchajcie, jest to ktoś z trygonu, jeżeli jest to ktoś z trygonu, krzyczą karty. Słuchajcie, krzyczą do lwa, szczególnie no, do was krzyczą karty, żebyście nie wchodziły w coś nowego, żebyście się dwa razy zastanowiły z tego względu, że coś stracicie. Stracicie bezpowrotnie, owszem, nie żałujcie sobie, nie żałujcie na siebie, ale nie żałujcie emocji, ale niech to będą emocje, które was tak naprawdę tworzą. One was budują, one dają wam coś fajnego, coś nowego, ale one was tworzą, twórczo. Jeżeli są to, słuchajcie, osoby, jeżeli jest to, słuchajcie, no w szczególności jeżeli jest to trygon, słuchajcie, ziemski, to nie decydujcie się, ty glucie mały ty, nie decydujcie się, słuchajcie, za szybko. Po prostu karta podpowiada, odpocznij, przyjrzyj się temu, czy to jest oby na pewno to, jeżeli będziesz chciał do końca wejść, drogi lwie, no to jak najbardziej, ale poczekaj, jeszcze poczekaj, ten tydzień cię nie zbawi, a poobserwuj sobie taką osóbkę, tym bardziej, że tak jakby była i słuchajcie, i to równie dobrze tyczy się, słuchajcie, pracy, czyli tak naprawdę nie skąpicie, nie skąpicie, jesteście w swojej pięknej energii, w swoim żywiole, nawet bym wręcz powiedziała, że nie macie czasu na siebie, ale po części, jeżeli chce wam się tak naprawdę, czy w pracy czegoś nowego, czy zainwestowania, czy pójście na żywioł, na ogień, czy jak ogień, jak burza, to słuchajcie, ten tydzień mówi o tym, odpoczywaj, lwie, odpoczywaj z tego względu, że odpocznij, mamy tutaj jeszcze wisielca, czyli skup się, popatrz się, przyjrzyj się temu, co się dzieje wokół, nawet bawiąc się, dokonując wyboru, patrząc w Budując tak naprawdę swoją energię, tak, eksponując tą energię, tworząc siebie, czy inwestując w siebie, bo to jest inwestycja w siebie, przyjrzyj się na wszystko, przyjrzyj się, spojrzyj się na chłodno, a jeżeli nie spojrzysz na chłodno, no to uwaga. No i też oczywiście, moje drogie lewki, dla niektórych lwów tutaj się szykuje po imprezie, coś się dzieje z nóżką, no i przymusowy odpoczynek. Słuchajcie, nie wiem, czy skręcenie, czy w kostce, czy skręcenie, czy jakieś zwichnięcie, nie mówię jeszcze gorzej, ale może się okazać, że po jakiejś imprezce niestety nie skąpiłem alkoholu, nie skąpiłem, no bo woda, kielichy to jest alkohol, tak jednocześnie też, także nie skąpiłem, no i co, żeby nóżka nie skakała, to by nóżki nie złamała, tak, także tak to może być. Słuchajcie, w zdrówku coś odchodzi, coś żegnamy, czyli, ale nie mam tutaj mieczy, jak nie mam mieczy, czyli nie ma cięcia, czyli coś żegnam, z czymś się żegnam, czyli to tak jakby w pewnym wieku niektóre lwy sobie uświadomiły, że aha, no dobra, no to jak jestem, to jak już jestem, w tej chwili coś się zadziewa, no to w tej chwili, no muszę się z tym pogodzić, że odchodzi, tak, czy młodość, czy pierwsza zmarszczka się pokaże, czy pierwszy siwy włosek, no niestety, czyli jakiś etap w waszym życiu odchodzi, coś ze zdrówka odchodzi, ale powiedziałabym, że jeżeli odchodzi, no to coś się zadziewa, tak, są to kosteczki, bardziej bym powiedziała, że są to kosteczki i jest to, słuchajcie, coś związane z ciśnieniem. Z ciśnieniem coś się zadziewa, jeżeli chodzi o ciśnienie, moje drogie lewki. Poza tym nic się złego nie dzieje. Dokonujecie, karty podpowiadają, dokonuj lwie mądrze decyzji. Baw się, kreuj się, twórz się, nie żałuj na siebie, ale rób to bardzo, bardzo mądrze. I jeżeli możecie, słuchajcie, odnośnie kredytów czy czegoś, no tworzenia czegoś nowego, w szczególności nowych działalności, nowych projektów, nowych pomysłów, słuchajcie, owszem, wkładajcie w to dalej taką samą siłę, mimo że one są zakończone, czy jest to nowa działalność, czy nowa praca, ale słuchajcie, przyjrzyjcie się, musi być ta introspekcja jeszcze w tym tygodniu zachowana, z tego względu, że karty podpowiadają odpocznij, a jak odpoczniesz, to będziesz, drogi lwie, wiedział, że decyzje, które są szybko podjęte, no to niestety szlag trafia, tak? Trzeba się temu tutaj aż krzyczą, odpocznij i przyjrzyj się temu, bo wybory, które teraz podejmiesz, będą bardzo, bardzo wiążące dla Ciebie w przyszłości i nielichych, i powiem tak, dostarczą nielichych, słuchajcie, emocji. Jeżeli chodzi o związki, dokładnie tak samo. Jeżeli chcecie się w coś wdać, to po prostu na razie się temu przyjrzyjcie. Tydzień czasu, zanim pójdziecie, jak to się mówi, dać sobie po pierożku, to Was nie zbawi, moi drodzy. Nic, to jest tylko tydzień. Jak potrzymamy się, jak gdzieś tam potrzymacie się na wodzy, na odległość, to nic, to jeszcze tylko gdzieś tam podpali wasze emocje, a być może tak naprawdę, ale coś odkryjecie, coś zobaczycie i karta mówi ochłoń i spójrz na to, drogi lwie, zupełnie z innej strony. Także tak to widzę, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie na ten tydzień. Energie takież dla Was się szykują. Buziaki, hej pa.